Witajcie serdecznie. W tym filmiku pokażę Wam, jak wyczyścić, odblokować, wysuszyć zawór bezpieczeństwa pływakowy. Jak może wiecie lub nie, czasami pompa wody brudnej chodzi non-stop, ponieważ jest zablokowany czujnik, znaczy aktywował się czujnik bezpieczeństwa, żeby nie zalewało zmywarki. I ten czujnik to jest ten grzybek, który macie tam w środku, on się unosi. W innym filmiku pokazywałem Wam problem, że on właśnie mi się zawiesił. Link do tamtego filmiku macie u góry. I wtedy pompa chodzi, pompa brudnej wody chodzi non-stop. I ten czujnik jest zespolony z tacką. Na tacce tutaj srebrnej od spodu zmywarki jest styropian. I gdyby czasem tam się przelała woda, ten styropian się po prostu unosi i równocześnie unosi się właśnie ten grzybek i też wtedy aktywuje się pompa. Ja przy okazji wymieniania czujnika przepływu czystej wody, bo akurat strzelił, to znowu robiłem w innym filmiku, pokaz, link do tego filmiku Wam wrzucę pod koniec. Zauważyłem, że ten styropian jest cały, może nie mokry, ale oklejony czymś takim, nie wiem, czy tam się coś wylało i tak dalej, i tak dalej. Chcę to wyczyścić, ponieważ ten styropian po prostu jest jakby przyklejony do tej srebrnej tacki. Tak więc wyciągamy najpierw tackę. U mnie akurat w mojej zmywarce Bosch tutaj są jakby takie zaczepy dwa. Trzeba podważyć tutaj z jednej strony i drugiej strony i tacka schodzi, teraz ją pociągamy. O, i tu już jest ten grzybek i jak widać od razu jest przyklejony do tacki. Trzeba, chcę to po prostu wyczyścić. Także odchyliłem teraz tackę. Uwaga, ona się jeszcze tutaj trzyma na uziemieniu, więc trzeba to odkręcić. Zobaczcie, jaki tutaj syf się wylewa. Nie wiem, co tu się wylało. To jest całe takie kleiste i ten styropian jest po prostu to, co mówiłem, przyklejony do tacki. Tu też jakiś syf, także jak widać zmywarka chyba była podlana już kilka razy. I zobaczcie, jak to działa, więc jeżeli na, na spodzie tacki jest woda, styropian się unosi. O jest, i zobaczcie, jaki syf. Unosi się, no i naciska tutaj. I słychać, jak zaworek pyka. Także jak jest uniesiony styropian, od razu włącznik włącza pompę i brudna woda jest non-stop. Chodzi non-stop, żeby wypompowywać wodę, no bo niby system myśli, że zmywarka jest zalana.
Ok, wyczyściłem tu wszystko, także pływak teraz, znaczy ten styropian nie będzie się kleił do podłoża, czyli działa to mniej więcej tak. Tu są takie rynienki, prowadnice, czyli styropian się unosi i naciska włącznik. Tak więc proponuję sobie tam zaglądnąć i wyczyścić to wszystko. Ok, wszystko pięknie wyczyszczone, styropian tutaj ładnie suchy, nic się nie będzie kleiło. Nakładamy go tutaj na te prowadnice, patrzymy, czy wszystko gra. Czyli tutaj naciska styropian, natomiast to cięgno to jest właśnie od grzybka ze środka zmywarki. Jak woda się podniesie w środku na dnie, no to grzybek idzie do góry i pociągnie to ścięgno. No a przy okazji to ścięgno naciska dokładnie ten sam włącznik, który naciska styropian. Ok, i zakładamy tackę. Trzeba uważać, żeby styropian był w tych prowadnicach. Ok, tacka wsunięta, czyli najpierw tutaj wsuwamy w dwie prowadnice tutaj od tyłu zmywarki, a potem tu są dwa takie zaczepy i ta blaszka trzyma się o plastik. I teraz możemy wkręcić nóżki. Jak postawimy zmywarkę, można ewentualnie jeszcze raz zdjąć tą, z tyłu tę klapkę i popatrzeć tam, zerknąć z latarką, czy, czy pływak ten styropianowy dobrze siedzi i czy się ładnie unosi, czy tam się coś nie pokrzywiło. Ok, zmywarka postawiona. Ja sobie właśnie przez tą klapkę tylną tam zaglądnąłem przed chwilą, czy pływak styropianowy ładnie chodzi, chodzi elegancko, wszystko ładnie, równo, także powinno być super.